Dobry wieczór. Podobno mężczyzna powinien być tylko trochę ładniejszy od diabła. Dziewczyna, o której dzisiaj będę rozmawiała z opolską artystką Malv Miel, wybrała szatana. Witaj, Malv.
Witam, witam. <laughs>
W tej twojej wystawie nowej tytuł nosi Dziewczyna Szatana, dlatego też ten wstęp. Powiedz, ta figura szatana, która się pojawia w tytule, może oznaczać bardzo wiele, bo szatan to może być taki diabełek, który żyje w wierzbie, w dziupli, a może to być Woland z Mistrza i Małgorzaty. Jaki jest ten twój szatan?
<laughs> Tak naprawdę to jest o dziewczynie szatana, nie o szatanie. Ten tytuł to jest taki trochę abstrakcyjny, wybrałam go bardziej się inspirując piosenką Justyny Steczkowskiej <laughs> niż takim istniejącym szatanem, ale to ogólnie jest taka wystawa o wolności, niezależności i właśnie raczej kobiecie. Dlatego ta dziewczyna jest pierwsza, jest z dużej. <laughs>
To jaka jest ta dziewczyna w takim razie szatana?
No jest niezależna, robi to, co lubi, nie ma żadnych takich barier, które społeczeństwo wyznacza.
Czyli jest wyzwolona z pewnych schematów codzienności.
I tak, dokładnie. No, ta wystawa ma tak na celu jakoś nas wyrwać z codzienności, w której żyjemy, w takiej rutynie życia. Tak wymyśliłam trochę taki prowokacyjny tytuł, trochę taki zabawny, trochę może nie, dla niektórych dziwny, żeby właśnie tak wybić z rytmu życia. I taka też jest trochę ta dziewczyna. <clears throat>
Co w takim razie chcesz temu widzowi przekazać? Bo rozumiem, że ta gra między tytułem a tym, co pokazujesz, tymi rysunkami twoimi, bardzo frywolnymi momentami, to jest dla ciebie pewna polemika z widzem. Co byś chciała temu widzowi powiedzieć?
Tak, na pewno nie powiem tego teraz wprost, bo to jest <laughs> absolutnie anty temu, co wyznaję. Chciałabym skłonić do rozmyślań nad różnymi tematami, między innymi temat seksualności, temat właśnie wolności i tego, czy sztuka ma bariery, jakie, czy ma prowokować, czy nie ma. I bardzo dużo innych jeszcze aspektów, o których jak tam się przychodzi, tak.
Między innymi aspekt feministyczny, prawda?
Też, dokładnie.
Tutaj jest chyba takim Głównym, biorąc pod uwagę tytuł Dziewczyna Szatana, chociaż może jeszcze lepiej by było powiedzieć szatanica, <laughs> szatanka, ponieważ ona bardziej tego diabełka ma w sobie niż mu towarzyszy, tak?
<laughs> Szatanka. <laughs> Dokładnie. Trochę tak, ale nie wykluczam innych interpretacji. Bardzo chętnie poznam, jeśli się ktoś chce ze mną podzielić swoimi rozmyśleniami po zobaczeniu wystawy, jeśli będzie można ją zobaczyć, bo na razie jest zamknięta. No to jak najbardziej chętnie posłucham. <clears throat> Staram się tak jakby dawać jakiś taki powód, żeby porozmyśleć. Robię ten start, zaczynam i czekam na właśnie wrażenia osób, <clears throat> które będą to oglądać.
Czyli chciałabyś uzyskać jakąś odpowiedź, ale w jaki sposób można ci odpowiadać?
Niekoniecznie odpowiedź, ale jakieś tam przemyślenia.
<laughs>
Można do mnie dzwonić. Mam podany telefon na stronie galerii, jak najbardziej chętnie porozmawiam. Można do mnie pisać tam przez galerię i też będę miała takie live'y na Facebooku w piątki, moje czarowanie, i tam też bardzo chętnie wejdę w interakcję z widzami. Zapraszam. <laughs>
Bardzo interesujący jest twój rysunek. Jest taki bardzo swobodny. Odnoszę wrażenie, że to jest taka swobodna ekspresja twórcza. Może nie do końca nawet kontrolowana, taka podświadoma. Powiedz, jak powstają te twoje rysunki?
No dokładnie. Bardzo, <laughs> bardzo fajnie powiedziane. Ja sobie bardzo cenię przypadek i wszelkie przypadkowe kreski lub plamy teraz i jest tego dużo na moich rysunkach. <clears throat> Poza tym są takie trochę dzikie, ja nie staram się tutaj tej kreski jakoś ugładzić. Robię ją tak bardzo szkicowo, bo to jest to taka moja trochę autoterapia.
Autobiografia, autoterapia, ale jednocześnie wydaje mi się, że też pewna autobiografia, że ten twój rysunek jest bardzo blisko ciebie, jest taki intymny, taki bardzo pamiętnikarski.
<laughs> Autoterapia, bo ja rysuję. Mhm. Tak.
Można powiedzieć, że to jest jakiś taki twój rysunkowy pamiętnik?
Można trochę tak powiedzieć, bo ewidentnie ja, jako że robię terapię na sobie, to rysuję otaczający mnie świat trochę przerobiony przez tą popkulturę, w której tkwimy i trochę urozmaicony, żeby nie było, że takie nudne te życie. <laughs>
Myślę, że tym samym terapeutyzujesz też otoczenie, bo jesteś taka bardzo autentyczna, prawdziwa, prawda?
O, fajnie.
Wracając do tego diabła Wolanda, wypowiedział on takie bardzo znaczące słowa: rękopisy nie płoną.
<laughs>
W twoim przypadku można by te twoje rysunki potraktować jako takie rękopisy, które są prawdziwe i dlatego też nigdy nie będą przedawnione, tak mam nadzieję.
I też kseruję je, więc nawet jakby ktoś je spalił oryginały, to już dużo ludzi ma <laughs> ksera, <laughs> bo to już ten proceder kserowania rysunków robię od długiego czasu, więc myślę, że już jestem trochę ubezpieczona. <laughs>
A poza tym to kserowanie wprowadza właśnie tę interaktywność, prawda? Bo ty pozwalasz na tych kserach uzupełniać sobie do woli twoje rysunki.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Można dorysować, pokolorować i powycinać. No ja od początku, odkąd pamiętam, to w sumie dążę do takiej zaangażowania jakoś innych ludzi też w to, co robię. <clears throat> I jestem ciekawa, jak oni do tego podejdą, co będą z tym robić i to jest między innymi dlatego te ksero wymyśliłam.
Jesteś też taka przekorna, zbuntowana w tym swoim działaniu. Widać tam taki kontrast między taką delikatną, łagodną jednak kobiecością, a pewną drapieżnością, którą narzucasz taką satyrą, groteską, ironią. Czy twoje rysunki chyba są takie trochę, no, w cudzysłów biorąc, niepoważne?
<laughs> Nie wiem, ciężko mi to skomentować.
Czy całkiem poważne?
Nie robię tego do końca świadomie w sumie. Jeśli kogoś prowokuję, no to nie robię tego świadomie, więc ciężko mi się odnieść. No i humor bardzo lubię w sztuce, w życiu i we wszystkich działaniach, więc jak najbardziej on się tam przewija, jest częścią mnie, absolutnie się z nim utożsamiam. <laughs>
I ten humor również jakby odbierasz trochę mężczyznom, bo generalnie rysunki satyryczne są domeną mężczyzn, prawda? I tutaj można powiedzieć, że z tym erotyzmem takim odważnym i satyrą wchodzisz na ich pole. No i tutaj jest ta dziewczyna szatana również.
Coś w tym jest. Nie zgłębiałam tego tematu, ale rzeczywiście, tak jak teraz mówisz, to te rysunki satyryczne i ten humor taki też w sumie przypisywany <clears throat> mężczyznom bardzo często.
Taki erotyczny, prawda? To oni sobie zazwyczaj pozwalają na takie dowcipy.
Mhm. No. <laughs> Dziękuję za
<laughs> Ale jesteś też nie tylko artystką plastyczką, ale perkusistką. I będziemy mogli usłyszeć w twoim wykonaniu jakieś utwory. Może powiesz coś bliżej o tym?
jakieś szatańskie dźwięki bardziej niż utwory. <laughs> Na razie nie będę zdradzać nic, tak zakochałam się w perkusji od jakichś paru lat, więc ćwiczę tam usilnie, ale jak to jednak rysowniczka, to nie jest takie do końca, no nie jestem tam zaangażowana w 100% w tą perkusję, bo jednak to jest mój drugie hobby jakby po sztuce.
Mhm.
<clears throat> Porysowałam sobie te bębny, od tego się zaczęło. Najpierw na nich porysowałam, później sobie tam za nimi siedziałam, <laughs> przyzwyczaiłam się i teraz na nich gram i jest coraz lepiej, więc mam nadzieję, że wyjdzie fajnie ten spektakl muzyczny, że tak to nazwę.
Ten spektakl muzyczny będzie częścią wielu wydarzeń, które są związane z Twoją wystawą. Na co jeszcze nas zaprosisz? Może na jakiś sabat?
<laughs> Dokładnie.
Tak?
<laughs> Będzie sabat kobiety. Zapraszamy 30 kwietnia właśnie na sabat na Zoomie. Może się uda w realu częściowo. Będziemy tam rozmawiać <clears throat> o właśnie kobietach, o różnych sprawach. I to będzie <clears throat> w święto Walpurgi tak naprawdę, więc też ewidentnie odnoszące się do 30 kwietnia.
A kiedy to jest to święto? 30.
Odnoszące się do właśnie sabatu czarownic.
Jest tam jeszcze bardzo wiele, wiele wydarzeń, które głównie będą odbywały się online jednak.
Mhm.
Jest szansa, że finisaż będzie na żywo.
Tak, i mam nadzieję też, że uda się wkrótce wejść do galerii i przynajmniej zwiedzić tą wystawę, jak już nie brać udziału w tych wydarzeniach, to przynajmniej zobaczyć, co ja tam zrobiłam, bo <clears throat> jednak <clears throat> napracowałam się tam poważnie nad tą wystawą i też robiłam tam rzeczy na miejscu i też takie prosto pod tą galerię. Tam jest muzyka specjalnie do tych prac, które wiszą.
Czyli takie site specific, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie. Więc fajnie by było, żebyście widzowie mogli zobaczyć to w akurat tej przestrzeni, <laughs> którą tam stworzyliśmy razem z moją kuratorką Natalią Krawczyk.
Tego Ci życzę, tego życzę nam wszystkim i zapraszam do galerii oraz obserwowania wydarzeń online, nie tylko miłośników czarnej magii, ale też tych, którzy lubią zabawę i sztukę. Do widzenia, do zobaczenia za tydzień.